Ostatnia misja w grze, czyli The Fall of Berlin. Czas w końcu doprowadzić ten projekt do finiszu. Myślę, że to jest najwyższa pora już. Zniszczcie wszystkie wrogie stanowiska przeciwpancerne. Mamy takowych 4, ale najpierw posnajpujemy sobie trochę. Pościągamy kilku przeciwników, którzy mogą nam przeszkadzać, a potem weźmiemy się za zadanie. Jeżeli z tym pierwszym celem sobie poradzimy, no to już można od razu mówić, że mamy po grze. Już ten pierwszy cel, ta pierwsza wytyczna jest najtrudniejsza z całej misji. Dobra, gdzie on mi tu uciekł? Tu jesteś? Dobrze. Okej, pójdziemy przez te budynki sobie. I wylądujemy w bezpiecznym miejscu. Wtedy będziemy jakieś dalsze działania i plany podejmować. Więc pójdziemy sobie tutaj do góry. Na początek wyczyścimy to, co się da. Najpierw stanowiska MG42 na dole i u góry. Dobra, teraz kilku żołnierzy. Wszystkich, których będziemy widzieć, czyli tego. I będziemy powolutku sobie w lewo jechać. Dobra, czyli tam już chyba przy czołgu raczej nikogo nie będzie, ale jeszcze sprawdzę na wszelki wypadek. Tak, tu jest czysto. I ten pewnie będzie ostatni. Dobra. Teraz dopiero podłożymy ładunek pod pierwsze działo. Przejdziemy się w trybie kłócenia, jeszcze sobie granaty zabierzemy, to jest istotna rzecz. To się bardzo przyda w jednym fragmencie. Dobrze, więc kawałek wytycznej mamy zrealizowane. I sobie poczekamy, aż nasi kompani tutaj dojdą. Chcę, żeby czołg po prostu skoncentrował ostrzał na nich, tak? Żeby mógł sobie przebiec gdzieś w bezpieczne miejsce. Więc kiedy słyszymy, że czołg zaczyna ostrzał prowadzić, wtedy biegniemy szybko, skaczemy przez okno. I dzięki temu nie dostajemy obrażeń na klatę. Dobra, gdzieś tu są żołnierze. Pytanie gdzie? Tu na pewno nie, czyli na zewnątrz, to okej. Więc powolutku będziemy ich szukać. Mamy jednego. Do widzenia panu. Jeszcze drugi gdzieś tu musi być. Jest. Dobra, teraz szybki unik musi tu być zrobiony, żeby nie oberwać. Jeszcze jeden żołnierz. Fajnie. Pójdziemy sobie naokoło, żeby nas czołg nie sprzątnął, bo cały czas prowadzi ostrzał. I właśnie teraz czołgiem się zajmiemy w pierwszej kolejności. Bo to jest największe zagrożenie. Więc tu przejdziemy ładnie w trybie kucania. Przedostaniemy się przez te wszystkie zawalone gruzy. Jakieś porozbijane deski i mury. I załatwione, jeszcze tylko stąd wyjść. I w zasadzie w tym momencie możemy powiedzieć, że mamy już po misji. Nic trudnego tu już nie ma. Ściągniemy jeszcze tego strzelca, który się tam ukrywa. Widzimy go hełm. Dobrze. Dokończymy jeszcze dzieła zniszczenia, jeżeli chodzi o te działka. Tu mamy jedno. Nic trudnego już nam nie zostało. I ostatnie tu. Więc pierwsza wytyczna jest już tylko wspomnieniem. Okej. Zobaczymy zaraz co dalej.
Czołgi już nadjeżdżają, bardzo fajnie. Zaatakujcie Reichstag i wejdźcie na dach. Dobra. Tylko najpierw wybijcie mi dziurę w ścianie, żebym mógł przejść dalej. Dziękuję bardzo. Właśnie o tym mówiłem. Gdzieś tu powinni być żołnierze. I są. Nawet sami się napotoczyli, nie trzeba było ryzykować ani nic. Tutaj schowamy się przy tym czołgu, bo jest chyba najbezpieczniej, mi się wydaje. Dostaliśmy jeszcze jeden cel gdzieś tam po drodze. Utrzymajcie pozycję do przybycia czołgów, nic trudnego. Nawet nie trzeba niczego kompletnie robić, można sobie czekać. Ale żebyśmy się nie nudzili, posprzątamy sobie paru żołnierzy. Od tego zaczniemy. Chyba jeszcze jeden powinien nadejść z tamtej strony. Także będziemy sobie obserwować, jak to wygląda. Jak będzie okazja, to sprzątniemy sobie jeszcze jednego. Chociaż <laughs> nie musielibyśmy w ogóle tego robić tak naprawdę. Dobra, już śmiałek biegnie. Niech się ładnie ustawi. I go skasujemy. Dobra. Myślę, że na razie starczy tych popisów strzeleckich. Poczekamy na czołg, on już nadjeżdża. Tak jest. Zaraz powinien być cel kolejny zaktualizowany. Dokładnie. No to co, rozbijemy może to, co zostało. Jest mnóstwo tych MG42, tych karabinów maszynowych, stacjonarnych. Tego kolesia mogę stąd nie trafić, będę musiał się przesunąć. No to jest trochę ryzykowne, co teraz robię. No ale co tam. Można spróbować, tam jeszcze u góry jeden. Też mu podziękujemy za chwilę. I tu już powinno być bezpiecznie, czyli możemy do tego Reichstagu powolutku wchodzić. Tym razem już się przyda nasz karabin normalny. No i tak. Oczywiście tam jeszcze szkopów trochę jest. Nie jest tak, że sobie bez problemu wejdziemy już na sam dach. Tak nie jest. Jeszcze trzeba będzie trochę powalczyć, trzeba się trochę pomęczyć. Ale to już ostatnie kroki, ludzie, ostatnie nasze chwile z tą grą, z pierwszym Call of Duty. Taka jest prawda. Okej, kto się tutaj pojawi? Dobra, jednego mamy. Tam u góry na pewno jeszcze jakiś czyha na nas, dokładnie już widzę go. Dobitka. I na razie bym poczekał na nasz skład. To co, panowie, ruszacie? Hm? Bo ja tam nie zamierzam wchodzić. No, atakujcie, cholera. Dobra, już poszli, fajnie. Nie mam zamiaru na siłę się pchać w kłopoty, bo mogliby mnie szybko zdjąć. Mamy od tego ludzi, prawda? Żeby nam pomogli trochę. Szczególnie, że ekipa jest dosyć solidna, ma mnóstwo sojuszników nam pomoże w tej akcji. Fajnie. To się rozstawimy teraz. Wejdźmy sobie tu, na tej wielkiej sali. No i zobaczymy, czy ktoś w ogóle wyjdzie do nas. Może tak, może nie, nie wiem. Chyba nie. Czyli trzeba będzie się posługiwać granatami za chwilę i tak właśnie zrobimy.
Czekajmy chwilę. Dobra, i zaczniemy nasz koncert. Porzucamy sobie po całej tej sali wszystkie granaty, jakie mamy, a mamy ich bardzo dużo. We wszystkich możliwych kierunkach rzucimy, to powinno na pewno pomóc wyczyścić nieco sytuację. Nie wiem, czy wszystkich się uda zdjąć w ten sposób, raczej nie. Ale nie zmienia to faktu, że i tak pewnie dużo przeciwników padnie. Dobrze, teraz będziemy musieli niestety zaryzykować i się rozejrzeć po okolicy. Ktoś na pewno został i to jest smutne trochę. Tu gdzieś jest? Mhm. Dokładnie. Dobra, niech się jeszcze raz wychyli. Sobie go ściągniemy na spokojnie. Żadnego mamy. Ktoś jeszcze? Tu na razie cisza. Tu też nikt. Nie, chyba już nikogo więcej nie ma. Czyli generalnie te granaty były opłacalne. Dosyć dużo zamieszania narobiły i fajnie. Na tym to miało polegać w końcu. Dobrze. Znowu musimy wyjść na zewnątrz. Też bym się tutaj raczej wstrzymał nieco. Może ktoś przyjdzie do mnie. Nawet dwóch. No to jeszcze lepiej. Wiem, że tam u góry powinien być również jakiś żołnierz. No spokojnie go sobie zestrzelimy stamtąd. Dobra. No panowie, wchodzimy. Ja już zrobiłem dosyć roboty, teraz na was kolej. Tam jeszcze dwóch powinno być. Mam nadzieję, że ich zdejmiecie. Nie mam zamiaru w samej końcówce ryzykować jakiegoś zgonu głupiego. Szczególnie to jest dwóch ostatnich przeciwników tam u góry. Naprawdę, dwóch ostatnich w tej grze. Głupio byłoby teraz coś zepsuć. No dziwo, jeszcze do nas nie wyszli. No to mi się nie podoba, gdzieś tam się czają na nas. Trzeba będzie podejść wyżej. No i co jest? Oho, zaczęło się. Dobra, mam nadzieję, że moi sobie poradzą, bo jest ich naprawdę przeważająca ilość. I obym nie musiał tam wchodzić, żeby załatwiać sprawę. Trochę ucichło teoretycznie. Jak? Nikogo nie widzę. No dobra, czyli generalnie mamy po grze. Teraz już jest oficjalnie to potwierdzone przeze mnie. Tak, wystarczy tylko wejść, dojść do miejsca, gdzie jest znacznik. Cel osiągnięty. Spójrzmy sobie jeszcze na to pobojowisko. Tak jest. Flaga rosyjska będzie powiewać nad Reichstagiem. A my tym samym będziemy kończyć misję i grę.
A few days ago, we was in Berlin, over the top of the Reichstag. We warned that flag appears to be out of the way. There is very little fighting left.
Soon I told There are German prisoners of war everywhere. Today, I crossed the airport in Germany and shook hands with an American soldier. Although I could not understand what he was saying, I shook hands
No i tak, moi kochani, dobiegła ta chwila wreszcie do końca, jeżeli chodzi o ten nasz projekt. 2 miesiące, równo 2 miesiące to trwało. 23 rozpoczynałem 2 miesiące temu. O kurczę. To nie tak miało wyglądać. Ten projekt miał być dużo wcześniej skończony, ale cóż, okazał się o wiele trudniejszy do poprowadzenia, niż mi się wydawało, ale sam fakt jest ważny, że doprowadziłem go do końca, nic nie zostało zawieszone, nic nie zostało usunięte, mimo że bywało sporo przerw czasami, nawet kilkudniowych, ale nie ma to znaczenia. Gra jest skończona na weteranie i to jest pierwszy projekt na świecie. Trzeba to sobie uzmysłowić najpierw. Pierwszy projekt na świecie z Call of Duty poprowadzony w takim właśnie trybie, bez doznawania obrażeń na weteranie, bez zapisywania gry, bez wczytywania punktów kontrolnych. Po prostu wszystko było ciurkiem, każda misja, więc jeżeli coś mi nie wychodziło, musiałem ją całą od nowa poprawiać. Nie było tam żadnego montażu w tym. No i na tym właśnie polegała cała trudność, ale udowodniłem, że pierwszego koda da się w ten sposób przejść. I cóż, fajnie, ja się bardzo cieszę, że mi się to udało. No i będziemy sobie dalej podążać w tym kierunku, będziemy kolejne gry robić. Na razie będziemy się cieszyć pierwszym asasynem, który został niedawno wprowadzony i tylko to się będzie na jakiś czas pojawiać. Będę się starał każdego dnia jakieś odcinki wam wrzucać i gdzieś na boku przygotowywać kolejne projekty. Jak będą całe, wtedy będę robił przerwy od asasyna, żeby wrzucić coś innego. Tak to będzie mniej więcej się przedstawiało. Następny w kolejności powinien być pierwszy Splinter Cell, który jest prawie ukończony. Tam brakuje kilku misji jeszcze mi. Tak jak mówiłem, do końca lutego chcę mieć 3 części Splintera zrobione. A co potem, to się zobaczy. Jeżeli byście pytali o United Offensive, czyli pakiet misji do Koda pierwszego, no to się za szybko na pewno ta sprawa nie pojawi w moim wykonaniu, ponieważ to jest cholernie ciężka rzecz do wykonania. Nawet nie wiem, czy jest w ogóle możliwe zrobienie z tego takiego hardcore run jak tutaj, czyli bez doznawania obrażeń. Ja wam powiem, że chyba jest to niemożliwe. Przynajmniej w jednej misji, w której już tak sobie trochę siedziałem i sprawdzałem przeróżne metody na przechodzenia pewnych fragmentów.
No to muszę wam powiedzieć, że kiepsko z tym jest i nie wiem, czy następny projekt Skoda będzie również w taki sam sposób poprowadzony jak ten. Być może po prostu skupimy się tylko na tym, żeby nie zginąć w trakcie wszystkich misji, no. Albo tam, gdzie będzie możliwe przejść bez doznawania obrażeń, to przejdziemy. A tam, gdzie nie, no to trudno. Trzeba będzie to przeboleć, bo wiadomo. Nie na wszystko ma się wpływ, tak? Nie wszystko można sobie zrealizować, jeżeli gra jest po prostu tak nieraz zaprojektowana w taki, a nie w inny sposób i pewnych rzeczy się przeskoczyć nie da, więc to trzeba mieć na uwadze. No ale cóż, myślę, że powoli będziemy kończyć. Ja wam tutaj zostawię ten ciekawy filmik. To jest fajna scenka, która nam pokazuje co niektóre misje, w które rozgrywaliśmy. Może sobie przypomnicie pewne fragmenty. Całkiem fajna rzecz. A tymczasem będę was zapraszał do kolejnych odcinków, tym razem z pierwszego Asasyna i z innych gier, które będę robił na przestrzeni kolejnych miesięcy, mam nadzieję też lat. I że tych serii pojawi się bardzo, bardzo dużo. Wiele z nich wyśrubowanych. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. A tymczasem żegnam się z wami. Do usłyszenia. Cześć.